Pick camera.
One more, one more.
I pick. Temple, Camera.
Close camera.
I'm
Oh, jungle, jungle.
Headshot, headshot. Oh yeah.
You're on, you're on.
It's heaven, heaven. It's enough.
Two
Nine.
Camera. One right, one left.
Microphone muted.
Nine. <laughs> Legend. Dobra, Jota. Dzika, oj tak. Masterpiece. Beautiful, beautiful. Nice, boys.
Nice. Drop you an A K, Jota.
Come cave insta with me, Bibo.
Thank you. Yeah, I'll drop
I give you deagle, Hades. You have deagle
O, o, oj kurwa, przepraszam, sorry, sorry, amigo. Sorry, sorry.
You wanna go cave?
Yeah, yeah.
Smoke short.
Yeah, smoke long. Flash over side after. Wait, wait, wait.
What?
Long, you kill.
Bro, I'm like Spider-Man, like.
I blend. Oh, banana! Coming banana. No ruins.
Ruins or?
I think, yeah. Let's go!
Wbij na G cztery Skins i doładuj konto z kodem matheo, który daje bonus do doładowania i możliwość otwarcia darmowego case'a. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów na stronie wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Co miesiąc są dostępne nowe eventy, w których możecie zdobywać niesamowite nagrody. G cztery Skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, P S C, S M S, krypto czy skiny. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem matheo, link w opisie.
Up. One more.
One more side.
He wins this.
Of course.
Kitchen. Hey, player. Care kitchen.
No.
Okay.
Yeah, for sure. Oh.
Easy. He wins, he wins, he wins.
Kill it.
Microphone
Whoa! Wuk, wuk!
Okazja!
Jest okazja.
Okazja!
Tak jest.
No ale Snax chyba za daleko na razie. Ale może Jekindar podejdzie bliżej. Snax na razie walka z drabiną.
No wciąż liczy, że ktoś się pod jego celownikiem pojawi. Ale tupnął, a tu jest dobrze ustawiony twist.
Aj, prawie dobrze.
Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz.
A snax, jak, Jak z nim rozmawiałeś, mówi coś, że bije jakiś rekord?
Nie wiem.
Bo nie wspomniał na pewno, że celuje w twój.
Nie wiem.
Wielopoziomowa rywalizacja.
No i co robi ekipa Tero, zobacz. Zerkają w tabelę, mówią, no panowie, atakujemy Snaxa. Tutaj dwa palaki pod Janusza.
Oj, oj, oj.
Podpalony Snax już na samym starcie ma kłopoty. Snax, nie no, to musi być frag dla niego. Jest! Jest! Eliminacja, będzie frag, jeden jedenaście, jest.
Wika szaleje.
Snax wraca do meczu. W końcu się udało, no tutaj zaliczył asystę jego kolega.
Dobry flash, zajebisty. Zajebisty. Pomóż mu, pomóż mu, wariacie. Holy fuck! Ale runda. Ty.
A, no i mówiłem, papito, zobacz, jaki profesjonalista.
Co tu się odjebało, ty?
To jest e, granie premiery.
Co on zrobił, ty? What you do, what you did?
Cheatuję, kurwa.
Litnowiński. What the fuck is wrong with you? You cheating?
<laughs> Cheating.
Nie no.
No, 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 it's not cheat, bro. Not
Bo wiesz, to profesjonalista, na Majora już gotowy.
Out mid.
Shotgun.
Okay.
But how?
One P M.
One mid, one B S. <laughs> Bro, no way. Three, two, one.
Nice.
Bro, I just like, what the fuck, bro? I jump shot him.
No i Polo w sytuacji jeden na trzy. Aj szkoda, ale teraz Polo, cóż za uderzenie. No i szuka lepszej broni Polo, bo także dostaje sygnał, że rywale poobijani, to może być wygrany klacz jeden na trzy. Musi się śpieszyć Suma, ma tylko dziesięć sekund. Polo nie wie, gdzie jest terrorysta, ale powinien go usłyszeć. A ten plantuje, no musi plantować na raz, a Polo to wykorzystuje do podejścia. Jest duża szansa na zwycięstwo, tak jest, Polo wygrywa klacza jeden na trzy.
Polo klaczy jeden na dwóch na utrzymanie polskiej formacji. Polo jest jeden, nie ma, nie ma. Może będzie, jest! dwadzieścia sekund, teraz tylko rywal wakacji! Jan Polak! Kolejna runda meczowa rywala!
Piachu jeden wariat. Piachu, nie wiem, czy...
Leży piach, piach leży, no, leży piach.
Ja wychylę. Bomba, bomba, przechodzą, przechodzą. Jeszcze jeden.
Gala. I długa chyba.
Gala long.
Ostatni był długa.
Długa, nie, nie wiem.
Tak, tak, tak. Podał.
Leży. Bomba.
Bombę masz.
Tak, bombę, bombę macie.
Bombę masz, Jarek.
Wiem, wiem, ja w smoku stoję. Puszczam go jak coś, przepuszczam go. Wszedł, wszedł.
Tak, jest gdzieś przy gali.
Bombę wziął, C T.
C T wziął.
B S wchodzi.
B się wchodzi, no.
Brawo,
Ładnie, Jaka runda, Jarek!
Uuu. Lecimy!
Jezus Maria.
Brawo, brawo.
Oj, ależ bandycka taktyka w tym momencie, no to się nie mogło udać, to, to się nie mogło udać, chyba że Virtuoso znowu będzie naszym bohaterem. No właśnie się rozkręca, jeszcze jest Polo, Polo trafia, co się tutaj dzieje? Jeden na dwóch, no i tam Anski, aj, nie wychylił jednak, no ale Polo z eliminacją. Teraz czas na przeładowanie, Anski na dobicie i wyeliminowany Anski, to jest nieprawdopodobne. Co też Virtuoso i Polo zrobili w tym momencie, przecież to było nie do wygrania.